Witamy Państwa po kolejnej przerwie. Wracamy do naszych rozważań podsumowujących funkcjonowanie projektu poświęconego Panteonowi, Panteonowi Górnośląskiemu. Kolejnym naszym prelegentem będzie ksiądz doktor Tomasz Chrzan, który reprezentuje Kurię Diecezjalną Bielsko-Żywiecką w Bielsku-Białej i ta instytucjonalna przynależność kieruje nas do tematu rozważań poświęconych Janowi Wałachowi, identyfikowanemu, jak widzimy, jako Reymont Górali Śląskich. Bardzo prosimy, księże doktorze.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, temat mojego wykładu, tak jak było już wspomniane, Jan Wałach, Reymont Górali Śląskich. Dlaczego taki temat, wyjaśnię w trakcie wykładu. Natomiast wykładowi będzie towarzyszyła prezentacja, która będzie nie tyle mówiła o życiu naszego bohatera, ile raczej będzie bardziej prezentowała jego pracę. Tam dwa, trzy pierwsze zdjęcia będą związane z jego życiem, a następne mogą służyć no, do jakiejś, nie wiem, indywidualnej kontemplacji jego prac, które mogą się podobać, mogą się nie podobać. Tutaj zostawiam Państwu indywidualną ocenę. Szanowni Państwo, na początku pozwolę sobie na takie osobiste wspomnienie, które równie dobrze można uznać za formę pewnego rodzaju świadectwa w związku z podejmowanym przeze mnie tematem. Muszę przyznać, że kiedy zaproponowano mi opracowanie biogramu artysty Jana Wałacha w ramach projektu Panteon Górnośląski, no bardzo się ucieszyłem, bo pierwszą placówką duszpasterską, w której pracowałem przez pięć lat, była Istebna, czyli rodzinna wioska artysty. Jak wiemy, miejscowość ta wyznaczała nie tylko początek i kres życia Jana Wałacha, ale była głównym miejscem jego pracy artystycznej. I tutaj poznałem nieżyjącą już, bo zmarłą w dwa tysiące piętnastym roku córkę artysty, panią Barbarę Wałach. Tutaj również bezpośrednio spotykałem się ze sztuką Jana Wałacha w bardzo wielu jej wymiarach. Od znanych powszechnie drzeworytów, poprzez malarstwo rodzajowe, przedstawiające głównie życie mieszkańców beskidzkiej wsi, ale nie tylko, aż po malarstwo religijne, wyrażone chyba najpiękniej na polichromii kościoła parafialnego w Istebnej. Pamiętam również wspomnienia nieżyjącego już proboszcza tamtejszej parafii, księdza prałata Jerzego Patalonga, właśnie odnoszące się do naszego bohatera. On był bezpośrednim świadkiem ostatnich lat życia Jana Wałacha, dlatego bardzo często opowiadał o jego rodzinie, problemach, jakichś przyzwyczajeniach, ale przede wszystkim twórczości.
W jego pokoju na plebanii wisiało kilka obrazów wykonanych o tak specjalnie dla niego przez artystę. Mając więc takie doświadczenie, z całkowitym przekonaniem mogę powtórzyć słowa regionalisty i miłośnika ziemi cieszyńskiej Jana Kropa, w których zaczerpnąłem tytuł tego wykładu. Te słowa brzmią następująco. Jan Wałach w stosunku do ziemi Beskidu Śląskiego spełnił taką funkcję jak Wyspiański wobec Krakowa, Reymont Mazowsza, Mickiewicz Litwy, Jan Wałach wzniósł pomnik góralom śląskim, utrwalił ich folklor. I już odnosząc się stricte do samej góralszczyzny, można by go było porównać w jakiś sposób z Kazimierzem Przerwą Tetmajerem, piewcą Podhala, albo chociażby Władysławem Orkanem, który opisywał Gorce, chociaż oczywiście istnieje różnica pomiędzy formami uprawianej przez nich sztuki, no bo tamci byli pisarzami czy poetami, natomiast ten był przede wszystkim malarzem. Szanowni Państwo, jakkolwiek prastara ziemia cieszyńska miała już dawno utrwaloną historię i kulturę, to jednak Beskid Śląski, podobnie zresztą jak Podhale czy inne rejony Góralszczyzny, były niejako w zapomnieniu, można powiedzieć, czekały na, jego, na swoje odkrycie. Wspominało się o osadach zakładanych przez pasterzy wołoskich, o robotnikach leśnych sprowadzonych tutaj z Górnego Śląska, wszystko najczęściej w odniesieniu albo do zasobów drzewnych miejscowych lasów, albo do funkcjonowania lokalnych parafii, albo do skrupulatnie prowadzonych danych rachunkowych czy kartograficznych przez austriackich urzędników. To zainteresowanie Beskidem Śląskim pojawiło się pod koniec dziewiętnastego wieku, niewątpliwie na kanwie ogólnego odkrycia i popularyzacji walorów kulturowych, jak również zdrowotnych Karpatów. No i postacią kluczową w tym dziele był krajoznawca i etnograf Bogumił Hoff, blisko współpracujący z Oskarem Kolbergiem. W tysiąc dziewięćset ósmym roku istebniańscy górale koncertowali przed cesarzem Franciszkiem Józefem w Wiedniu, ale prawdziwa promocja regionu nastąpiła w okresie międzywojennym, zwłaszcza w kontekście sporów polsko-czechosłowackich o te tereny. I chociaż Trójwieś Beskidzka czy Wisła nigdy nie stały się, tak by można powiedzieć, drugim Zakopanem, to jednak ówczesna rozbudowa infrastruktury, sanatorium na Kubalonce czy rezydencją prezydencką na Zadnim Groniu przysparzały temu regionowi popularności. No i to właśnie w tym okresie bohater naszego wykładu święcił największe triumfy swojej twórczości. W tym czasie obecność polskiej kultury na Górnym Śląsku, czy też w tym przypadku na jego części, czyli na Śląsku Cieszyńskim, przypominała o polskości tych ziem.
Jan Wałach urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku w Istebnej. Uczył się w miejscowej szkole powszechnej, a następnie w Polskim Gimnazjum Macierzy Szkolnej w Cieszynie. No i tutaj poznał dwie wybitne osobistości, które niewątpliwie wywarły istotny wpływ na jego dalsze życie i działalność. Pierwszą był ksiądz Józef Londzin, społecznik, ale przede wszystkim aktywny działacz na rzecz polskości Śląska Cieszyńskiego. Drugim zaś był artysta i krytyk sztuki Jerzy Warchałowski. No i to właśnie ten ostatni był niejako odkrywcą talentu Jana Wałacha, ale także jego późniejszym promotorem i mecenasem. Kolejne lata nauki artysta spędził w Szkole Rzemiosła Artystycznego w Zakopanem, w Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie oraz École des Beaux-Arts w Paryżu, którą ukończył w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. I studiował pod okiem najlepszych mistrzów Józefa Mehoffera, Juliana Fałata czy Fernand Anne Piestre-Cormont, tego samego mistrza, który chociażby uczył Van Gogha. Po zakończeniu studiów odbył podróż po Europie, zwiedzając wybrane miasta we Włoszech, Niemczech i w Czechach. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku ożenił się z Teresą Liboską, z którą później miał czternaścioro dzieci. Rok później został powołany do służby wojskowej w armii austro-węgierskiej, no i w takiej sytuacji zastała go pierwsza wojna światowa. W maju tysiąc dziewięćset piętnastego roku brał udział w słynnej bitwie pod Gorlicami na froncie wschodnim. Ponieważ jednak był malarzem pułkowym, walczył niejako nie przy pomocy karabinu, ale przy pomocy pędzla. W nawiązaniu do tego okresu w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku powstało jego monumentalne dzieło zatytułowane Góra Pustki albo Bitwa pod Gorlicami. Obraz ten, zakupiony przez Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, znajduje się dzisiaj w Muzeum Regionalnym P T T K w Gorlicach. Z czasów służby wojskowej pochodzą także inne prace artysty podejmujące tę tematykę, ale również inne problemy, a więc obrazy, witraże, ale także różnego rodzaju medale. Po powrocie do Istebnej Jan Wałach rozbudował swoje atelier na Andziołówce, no i to właśnie tutaj powstała większość jego dzieł. Jak wspomnieliśmy wcześniej, tą zasadniczą tematyką, którą podejmował, była beskidzka wieś. Portretował tutejszych górali i ich kulturę. Przedstawiał ich w pracy, ale także podczas świętowania. Prezentował twarze i strój. Nie stronił również od innych zagadnień, takich jak martwa natura, pejzaże czy sztuka sakralna. To właśnie z tego okresu pochodzi wspomniany wcześniej wystrój kościoła Dobrego Pasterza w Istebnej, które, które artysta wykonał wspólnie ze swoim szwagrem Ludwikiem Konarzewskim. W swojej twórczości posługiwał się bardzo różnymi technikami. To było malarstwo olejne, akwarela, gwasz, ale największą sławę przyniosły mu rysunki i drzeworyty. I dzieła te zostały ujęte w kilkanaście cyklów posegregowanych ze względu na ich tematykę. I myślę, że warto wymienić tytuły kilku z nich. To są pejzaże z drzewami, gajdosze i muzykanci, wnętrza chat i architektura Istebnej, czy też Wisła dworzec kolejowy. Warto wspomnieć także o innych dziedzinach twórczości artysty, do których należą rzeźby, płaskorzeźby i witraże. I wśród najbardziej znanych wymienić trzeba figurę Chrystusa Ukrzyżowanego, eksponowaną przy wejściu do archikatedry w Katowicach. Podobne dzieła można znaleźć w kościele Ojców Werbistów w Rybniku czy w kościele garnizonowym w Radomiu. Z kolei wśród witraży warto wymienić dzieło Chrystus Król, znajdujące się w kościele parafialnym w Chybiu, ale także zniszczony podczas drugiej wojny światowej naprawdę piękny i niesamowity witraż zatytułowany Wizja Świętej Marii Magdaleny w krakowskim kościele jezuitów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Jan Wałach otrzymał brązowy medal za drzeworyt zatytułowany Baca z fajką, zaprezentowany na Międzynarodowej Wystawie Grafiki L'Exposition Internationale des Arts et Techniques w Paryżu. Jego prace przedstawiano także na innych wystawach w kraju i za granicą. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku pod protektoratem wojewody śląskiego Michała Grażyńskiego prezentowano pracę tego artysty w kamienicy Baryczków w Warszawie, a w późniejszym czasie jego dzieła przedstawiano także w Londynie, Amsterdamie, Hamburgu, a nawet za oceanem, w Ottawie i w Chicago. Podczas drugiej wojny światowej Jan Wałach pozostawał pod stałym nadzorem Gestapo w związku z zaangażowaniem jego synów w działalność konspiracyjną. W okresie powojennym jego twórczość świadomie marginalizowano, przypisując mu etykietkę twórcy religijnego albo takiego prostego twórcy religijnego, ludowego. Jego dzieła prezentowano jedynie na regionalnych lub krajowych wystawach. O artyście przypomniano sobie dopiero w latach siedemdziesiątych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku powstał film dokumentalny w reżyserii Norberta Boronowskiego zatytułowany Artysta spod Złotego Gronia. Zaś w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku otrzymał nagrodę imienia Juliana Fałata. Zmarł trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku i został pochowany na cmentarzu w Istebnej.
Szanowni Państwo, twórczość artysty już za jego życia budziła bardzo różne opinie, nad którymi, myślę, warto się pokrótce zatrzymać. Na początku jego kariery w jego sztuce zauważalny był przesadny realizm, wyrażający się w trosce o najdrobniejsze detale. I zwrócił mu na to uwagę Jerzy Warchałowski, mówiąc: przestańże nareszcie być etnografem, dokumenciarzem i fotografem. No i w takim momencie dostrzegł go Józef Mehoffer, który osobiście poprosił, aby Wałacha przydzielono na jego zajęcia. I tutaj początkujący artysta pogłębił sztukę kompozycji i kolorystyki. Jeszcze podczas paryskich studiów sam określił swój artystyczny kierunek, mówiąc: tylko klasyczne malarstwo mnie interesuje. Być może właśnie ten realizm stał się źródłem krytyki po warszawskiej wystawie prac Jana Wałacha w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Tytus Czyżewski, przedstawiciel ekspresjonizmu i formizmu, który sam czerpał inspirację ze sztuki góralskiej, widział w nim artystę utalentowanego, ale za bardzo akademickiego. Filozof i historyk sztuki Mieczysław Walis, jakkolwiek na początku krytykował naiwność, według niego naiwność twórczą artysty, później zalecał wielką ostrożność w jego ocenie. Ale niewątpliwie takim punktem zwrotnym w umysłach opiniotwórców była nagroda, jaką Jan Wałach otrzymał na wystawie w Paryżu. Po wojnie, tak jak już wspomniałem, zakwalifikowano go do grona artystów ludowych i religijnych, co w jakimś stopniu miało na celu zdeprecjonowanie jego pozycji. I tutaj można zauważyć pewną niespójność, a nawet niekonsekwencję opiniotwórców, które mogły przerodzić się w niepotrzebne moim zdaniem stereotypy. Jak zauważył Henryk Pyka, z jednej strony nazwano go twórcą ludowym, ale z drugiej zarzucano mu przesadne stosowanie akademickich wzorów. Mówiono, że jest artystą religijnym, ale przecież zdecydowana większość jego prac odnosiła się do tematyki świeckiej. Jakkolwiek oczywiście artysta w swoim osobistym życiu był rzeczywiście głęboko religijnym człowiekiem. Zarzucano mu czasami naiwność i prostotę, ale przecież wiele prac robił na zlecenie, zgodnie z życzeniem zamawiającego. Czasami rzeczywiście, można powiedzieć, w nieco prowincjonalnym stylu, takie było zamówienie, ale nierzadko wprost przeciwnie, z wysublimowanym, można powiedzieć, elitarnym smakiem. Być może, być może trzeba także zgodzić się z kolejną opinią Henryka Pyki, który zauważył, że sztuka Wałacha zawsze potrzebowała realnego modela, konkretnego wzorca. Tak jak wcześniej wspominaliśmy, interesowała go klasyka. Nie czuł się dobrze w krainie fantazji, jakkolwiek niektóre jego dzieła mają głęboki, symboliczny charakter.
Ale może właśnie w tej niemożliwości zakwalifikowania go do konkretnej grupy artystycznej kryje się największy atut sztuki Jana Wałacha. Był artystą niestereotypowym, chociaż próbowano go wkomponować w różne stereotypy. Szanowni Państwo, omówię teraz jeszcze krótko działania, jakie podjąłem w związku z opracowywaniem biogramu Jana Wałacha, który znalazł się w Panteonie Górnośląskim. Należy zauważyć, że nie ma wielu pozycji bibliograficznych podejmujących życie i działalność naszego artysty. A wśród tych, które istnieją, należy wymienić najpierw Słownik biograficzny Ziemi Cieszyńskiej pod redakcją Józefa Golca i Stefanii Bojdy, dalej artykuły Łukasza Konarzewskiego, Barbary Szczypka-Gwiazdy, czy też publikacje Michała Kawuloka i wspomnianego już księdza Henryka Pyki. Te ostatnie w formie albumowej, ale za to bardzo bogato opatrzone różnego rodzaju opiniami. Istotnym jednak miejscem, które stanowi bardzo dobrą bazę edukacyjną w tym zakresie, jest Muzeum i Stowarzyszenie imienia artysty Jana Wałacha, mieszczące się w jego dawnym atelier w Istebnej na Andziołówce. I kontakt z pracownikami tego miejsca, jak również poznanie bogatych zbiorów, które tam są zgromadzone i eksponowane, stworzyły niejako olbrzymią przestrzeń badawczą, służącą nie tylko do opracowania faktów biograficznych, ale przede wszystkim do zrozumienia duszy artysty i jego sztuki. Nie chcę, żeby moja refleksja oczywiście została odebrana jako próba jakiejś biznesowej reklamy tego miejsca, ale raczej jako zachęta do głębszego poznania samego artysty, a także zachowanej przez niego w sztuce bogatej góralskiej kultury. Obok klasycznych wykładów i konferencji odnoszących się zarówno do sztuki Jana Wałacha, jak również innych problemów regionalnych, ta instytucja organizuje także warsztaty dla dzieci i młodzieży promujące lokalną kulturę. W dwa tysiące dwudziestym roku muzeum weszło w program stypendialny Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci. I w ramach tego programu zrealizowano projekt zatytułowany Wielka sztuka w małych miastach. Jan Wałach cyfrowo-edukacyjny cykl filmowy. W jego realizacji uczestniczyli znani artyści i etnografowie Zbigniew Wałach, który omawiał tematykę muzyki ludowej, Jan Karpiel-Bułecka, podejmujący problem architektury i budownictwa beskidzkiego, oraz Józef Michałek, analizujący obrzędy i zwyczaje kultury pasterskiej. W ramach projektu opracowano również karty edukacyjne, które mogą być bardzo dobrą pomocą w ramach zajęć z edukacji regionalnej. Myślę, że w roku górali, jaki obecnie obchodzony jest w województwie śląskim, projekty te stanowią bardzo cenny materiał do wykorzystania.
Szanowni Państwo, swoje wystąpienie zakończę znowu osobistym spostrzeżeniem, zapewne z nieco humorystycznym akcentem, chociaż od razu zastrzegam się, że nie chciałbym w jakikolwiek sposób zaszkodzić dobremu imieniu artysty, ani tym bardziej trywializować sobie tematu. Otóż wbrew pozorom Jan Wałach jest dziś popularny w całej Polsce, a jego wyeksponowane grafiki można znaleźć w różnych miejscach kraju, chociaż niewielu z nas, niewielu ludzi, niewielu Polaków ma taką świadomość. I myślę w tym momencie o różnego rodzaju restauracjach regionalnych utrzymanych w stylu góralskim. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że na ścianach przynajmniej pięćdziesiąt procent z nich, o ile nie więcej, znajdziemy kopie właśnie drzeworytów Jana Wałacha, niezależnie od tego, czy ta restauracja znajduje się na Pomorzu, w centralnej Polsce, czy tutaj na południu, w górach. Oczywiście nie chodzi nam o to, aby tę wielką sztukę sprowadzić tylko do kwestii użytkowej czy populistycznej. Ale myślę, że również to spostrzeżenie pokazuje, że sztuka czasami wymaga się sztywnym ramom i granicom, ale dzięki temu osiąga zamierzony przez artystę cel. W tym przypadku utrwalenie folkloru górali Beskidu Śląskiego. Dziękuję za uwagę.
Śladami przeszłości Górnego Śląska to tytuł pakietu edukacyjnego autorstwa profesora Macieja Fica z Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Pakiet składa się z czterech części. Każda z nich poświęcona jest poszczególnym grupom zasłużonych dla Górnego Śląska oraz zestawu scenariuszy. Celem pakietu jest realizacja edukacji regionalnej nie tylko w murach szkolnych, ale również poza systemem klasowo-lekcyjnym.